Akcja.
A ty planujesz tak siedzieć? Ok, witam wszystkich. Chcieliście w komentarzach bardzo, bo było ich sporo, film o tym, na jaką szerokość dobrać sobie przysiad, jak to sprawdzić. I dzisiaj pokażemy na Wiktorze, o co chodzi, i na Roburze, jak to wykonać w praktyce. Generalnie każdy z nas, jest Wiktor w tym, w kadrze na pewno? Dobra. Ma troszkę inaczej zbudowaną tą panewkę, w którą wchodzi głowa kości udowej, nie? Czyli ta kulka na końcu. I czasami są tak jak u Wiktora mocno na bok, czasami są troszkę bardziej skierowane do przodu. Czyli nie każdy będzie miał, że tak powiem, te wyżłobienia skierowane na zewnątrz. Niektórzy będą mieli troszkę bardziej do przodu. I właśnie z tego powodu <clears throat> można to łatwo sprawdzić, która pozycja będzie najwygodniejsza. I teraz poprosimy Robura, żeby zszedł na dół. Robert ma problemy z przysiadem, więc przyszedł i tutaj wrzucę gdzieś, jak robi sto osiemdziesiąt kilo, nie? Dla beki. Więc poprosił, żebym mu pomógł z rozstawem nóg. Wiesz co? Najpierw jakbyś pokazał przodem do kamery się. No i będziemy sprawdzać trzy pozycje. Najpierw będzie pierwsza na szerokość bioder, potem druga na szerokość barków. Przesuń. Ok, to będzie pozycja numer dwa i pozycja numer trzy to będzie szerzej niż szerokość barków, więc jeszcze trochę rozstaw. Ok, to będzie pozycja jeden, dwa i trzy i teraz to zrobimy bokiem już właśnie z tym testem na szerokość schodzenia w przysiadzie. To dawaj. <clears throat> No lipa jest z podłogą, chuj ci poradzę. Dobra, tak jak teraz yy, i na początku weź na szerokość bioder, ok? I z tej pozycji schodzimy tak, jakbyśmy robili przysiad, zachowując spięty brzuch, tu ma już być prosto. <laughs> No masz hiperlordozę teraz, wyprostuj się. O, no, ok. Na prostych plecach schodzimy jak najgłębiej, aż poczujemy, że zagina, zaginają nam się plecy, albo czujemy... No jeszcze trochę. Ok, i to jest, Robura, pozycja na szerokość bioder. Czy czujesz jakieś spięcie w biodrach?
Nie, nie czuję.
Czyli prawdopodobnie to jest całkiem ok pozycja, bo może zejść bardzo nisko, nie? Teraz dawaj na szerokość barków to samo. <clears throat> Hop. Dobra. Proste plecy tak samo. I lecimy, no. Tu widać, że jeszcze troszkę niżej zszedł i też pewnie nie czujesz żadnego spięcia, nie?
Nie, nie czuję.
Dobra. I dawaj jeszcze szerzej to samo. <laughs>
Dziko.
Tutaj nawet nie możesz niżej zejść, co oznacza, że prawdopodobnie Robur ma właśnie bardziej do przodu skierowane te panewki, przez co jak jest bardzo szeroko, to po prostu się ociera o obrąbek tego stawu. Dobra, no. I teraz jeszcze jedną rzecz sprawdzimy, pokażemy, jak manualnie to sprawdzić, więc chodź na kanapę, na plecach. <clears throat> No i opcja numer dwa, jeśli mamy kogoś, żeby nam to sprawdził, to po prostu możemy manualnie, yy, daj mi zgiąć, po prostu możemy manualnie zbadać tą panewkę, schodząc tutaj, kręcąc po, nie wiem jak to nazwać, okręgu, owalu tego stawu i po prostu na zasadzie yy, współpracy, tak, chciałem powiedzieć feedbacku od tej osoby, na której to sprawdzamy. Generalnie patrzymy, w którym miejscu możemy zejść najgłębiej, plus musimy zapytać, czy nie ma żadnego bólu pojawiającego się, bo oczywiście jeśli coś się pojawia, to znaczy, że znowu trafiliśmy na ten obrąbek, a tego nie chcemy. Okej. Tak, bo to ma być krótkie. <clears throat>
Zrób podsumowanie tak. Wiesz, podsumowując.
Nie. <laughs> A może serio tak zrobimy? Jeśli się... <laughs> Jeśli chcecie więcej takich filmów, prośba o łapy w górę. Tyle od nas na dzisiaj. Na razie. <laughs> Czekaj. Czekaj. Na razie. <laughs> Cholinex, Robert, Robert lekarstwem, nie?
Kurwa.
Szok.
Ładnie.
Gdzie, gdzie zmierza świat, jak Robert musi brać lekarstwa?
Może być wciągnięta? Gacie nie ten, nie wyskoczyły?
Kiedy ostatni raz brałeś Holinex?
Tak, najlepiej.
Brałeś kiedyś?
Kiedyś pewnie tak.
Może
Pierwszy raz w życiu, nie? Tak poznaję, poznaję smono.
tak go klepie, nie? Klepie cię trochę Holinex?
A nie, na razie stój tu.
Zobacz, jak go klepie.
<laughs> Spokojnie, mordo. No chodź tu, na razie trzeba się przywitać.
A.
Potem cię będziemy wyginać. Na razie powiem w ogóle, o co chodzi.
Mały wejdę przy tobie, będą pisać znowu.
Jesteście w kadrze.
Ja pierdolę. Ten... Dobra, możemy tak? Zacząłeś?